Przeszła. Dziękuję bardzo Państwu. I tak szybciutko przeleciliśmy do punktu czwartego. Jest to kolejna uchwała Gminy Porąbka z dnia 29 września 2009 w sprawie kontroli wykorzystania dotacji udzielonej dla przedszkola niepubliczne innych niepublicznych form wychowania przedszkolnych na terenie Gminy Porąbka prowadzonych przez inne podmioty niż jednostki samorządu terytorialnego, to jest Dz.Urząd.Woj.Śląski 2013. Myślę, że pani dyrektor nam tutaj rozjaśni pewne rzeczy, których nie rozumiemy, popytamy coś, czego nie rozumiemy i później przegłosujemy. Tak? Dziękuję bardzo, proszę pani dyrektor.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, no tą uchwałę wymusiła zmiana ustawy do systemu oświaty, jaka pojawiła się 30 czerwca. Wiecie Państwo, że my taką uchwałę mamy, była już dwukrotnie nowelizowana. Te zapisy są wynikiem zmian ustawowych, które wreszcie skończyła się batalia, co robić z opłatami od rodziców w niepublicznych przedszkolach, czy odliczać, nie odliczać. Ustawodawca teraz już wskazał wyraźnie, że należy to pomniejszać dotacje dla niepublicznych podmiotów o opłaty wnoszone przez rodziców w przedszkolu publicznym, zarówno za wyżywienie, jak i za formy korzystania z opieki przedszkolnej. Więc u nas ten zapis brzmi tak, jak tutaj podaję paragraf 4 punkt 3, otrzymuje to brzmienie, nic się nie zmienia, jest utrzymany 75% ta stawka dotacji zostaje utrzymana. Oczywiście pomniejszone opłaty wnoszone przez rodziców, opiekunów prawnych za korzystanie z wychowania przedszkolnego oraz za wyżywienie stanowiące dochody budżetu gminy. Natomiast paragraf 7 został znowelizowany dlatego, że my mieliśmy w starej ustawie termin 15 września. Ten termin nie mógł funkcjonować 15 każdego miesiąca rzeczywiście, dlatego że ustawodawca wprowadził zapis, że ostatnia rata grudniowa ma być przekazana na rachunek podmiotu innego niż podmiot publiczny do 15 grudnia, a więc no jakby naturalną konsekwencją tego była ta zmiana, żeby to wprowadzić do 10, żeby panie do 10 składały my wnioski, a my powiedzmy, jeżeli chodzi o inne miesiące, to tutaj jest jakby do końca miesiąca, z tym, że my zawsze przekazujemy tą dotację wcześniej, natomiast tu 15 grudnia jest ustawowym zapisem i stąd ta zmiana została.
Czy będzie Pani jeszcze uprzejma nam przypomnieć, bo nie wszyscy mogą pamiętać, jak to dotychczas było w tym momencie przed wprowadzeniem tychże zmian w naliczaniu, tak żeby to może ubiec niektóre pytania.
To artykuł 4. Tu mamy starą ustawę. I artykuł 4 ustęp punkt
Pierwszy.
3, punkt 3 jest zmieniony, brzmiał: na ucznia innego niż uczeń w paragrafie 4 punkt 1 uczęszczającego do przedszkola niepublicznego stawka dotacji wynosi 75% Bez tego dopisu pomniejszona o opłaty, tak brzmiała no, zapis ustawy, uchwały, która funkcjonowała. Jest to dopisane, jest to wymóg jakby ustawowy, żeby to wprowadzić. Co prawda, no można się z tym troszkę nie zgodzić, no bo skoro w ustawie jest to, po co to wpisywać? Wszyscy szkolący nam tłumaczą, że ma to być ściśle zapisane w uchwale, którą Państwo podejmujecie. Staraliśmy się tak troszkę obejść, żeby nie było powtórzeń ustawowych, ale no, <laughs> jest to czasami trudne. Jeżeli chodzi o ten drugi punkt, to jest paragraf 7. To kwota dotacji na każdy kolejny miesiąc. Na każdy kolejny miesiąc ustalana jest na podstawie informacji od beneficjenta o faktycznej liczbie uczniów za miesiąc poprzedni oraz o przewidywanej ilości uczniów na miesiąc kolejny, przekazywanej do wójta gminy Porąbka do dnia 15 każdego miesiąca na urzędowym formularzu stawowym załącznik numer 2, czyli z 15 robimy 10, a tutaj dopisaliśmy tylko, że jest to pomniejszone o koszty, które ponoszą rodzice w zakresie opłaty. Tak. Bo były wątpliwości, wiecie Państwo, ile tu batalii toczyliśmy, czy to odejmować, nie odejmować, czy różne było orzecznictwa różnych sądów, różne były stanowiska regionalnych izb obrachunkowych w tym zakresie.
Dziękuję.
Teraz jest to uregulowane, że ma to być pomniejszone.
Ja rozumiem, panią dyrektor, tylko mówię ten punkt mówiący o wielkości dotacji, paragraf pierwszy, punkt trzeci, mówi się tak, ustala się 75%, a później się go jeszcze pomniejsza o. Tak można literalnie to zrozumieć, nie? Nie wiedząc, jaka jest podstawa naliczania tej średniej, bo to trzeba wiedzieć, bo 75% zawsze 75% bez względu na to, z czego się to licza.
Podstawa, tak, tak. No bo to tam wynika z wcześniejszych zapisów.
Zrozumiałem. Tylko to wynika z wcześniejszych, a tu jest odniesienie, jeśli ktoś nie przeczytał sobie tej podstawy prawnej, która ustala podstawę naliczania,
I są różne filozofie, bo nawet, wie pan, minister się zajął tą sprawą, bo okazuje się różnica, jeżeli właśnie, że jest różnica, a myśmy wpisali tą wartość korzystniejszą na rzecz podmiotów niepublicznych, bośmy to nawet z panią główną księgową deliberowały, że minister uznał, że jest inaczej odjąć od całości 75%, a inaczej jest wziąć bazę, pomnożyć razy 75 i dopiero odjąć to.
to będzie źle. Jak minister to będzie. To też ja delikatnie
To jest, no.
Tak, to szkolący z różnych regionalnych
zwróciłem na to uwagę.
Tak.
izb obrachunkowych różnie to przedstawili, ale bo to była nowość, ku końcowej wersji się zbliżyli takiej, że ma to być właśnie ten korzystniejszy zapis dla beneficjenta.
Korzystniejszy zapis dla beneficjenta.
Czyli nie 75%, 100% wydatków i minus 100% kosztów żywienia i 100% dochodów gminy, tylko to 75% od tych wydatków żywieniowych i od tych wpłat rodziców.
Tak. Takiej odpowiedzi oczekiwałem. Dziękuję. Kto z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Pan Pilarski?
Nie, ja
Nie?
Czyżby tylko ja to przeczytałem?
Wysyłam sygnał, że wszystko zostało tak wytłumaczone, że chyba nie może być wątpliwości.
Tak, dziękuję uprzejmie, to ja sobie przepraszam, że pozwoliłem tak na początku. Poddaję pod głosowanie, kto z Państwa jest za przyjęciem.
A jeszcze przepraszam bardzo, ja wrócę do tego, bo pani mecenas zwróciła mi uwagę.
Tak? Proszę.
Nie została dopisana na podstawie artykułu 9, ja wprowadziłam tylko tutaj zapis artykułu 14, więc ta ustawa się zmieni, to znaczy podstawa się zmieni, będzie dopisane, że na podstawie artykułu 90 ust. 4 ustawy z dnia 7 września 1991 o systemie oświaty, Dziennik Ustaw z 2004 numer 256 pozycja 2572, przecinek, artykułu 14 ustęp 1 ustawy i tu już nie będzie zmienione, tylko tutaj tą ustawę nie ukrywam, że miałam ogromne wątpliwości, czy na podstawie tych dwóch ustaw, czy obydwie je wpisywać, no bo tamta jest ustawa z czerwca jest tak duża i tak obszerna i pokazuje wszystkie te zmiany, ale pani mecenas no jakby uważa, że jednak powinna być jeszcze ta główna ustawa o systemie oświaty tutaj także przytoczona, więc to jest to. Więc bardzo proszę, ja podam ten tekst potem jak tak, już będzie, tak, już będzie tak.
Tu na sesji już będzie przygotowana poprawna wersja w podstawie prawnej, tak? Żeby nie było jakichś tam niepewności, tak? Rozumiem. Dziękuję uprzejmie. W związku z tym poddaję pod głosowanie, kto z Państwa jest za przyjęciem poprawki w wyżej wymienionej uchwale.
Jednogłośnie.
Jednogłośnie dziękuję ślicznie. Uchwała została pozytywnie zaopiniowana i skierowana pod obrady sesji. W związku z tym przechodzimy już do kolejnego punktu, to jest punkt drugi. Udzielenie przez Gminę Porąbkę pomocy finansowej w sprawie dotacji celowej dla powiatu bielskiego przeznaczonej na świadczenie usług przewozowych w zakresie publicznego transportu zbiorowego na terenie powiatu bielskiego w roku 2014. Czy pan skarbnik, czy pani skarbnik albo pan sekretarz?
Jedno zdanie.
Jedno to bardzo proszę.
Proszę Państwa, w uchwale budżetowej na 2014 rok mamy oczywiście te środki zapisane, więc to jest tylko usankcjonowanie zapisów w uchwały budżetowej. Jest to formalna uchwała, która daje upoważnienie wójtowi do podpisania porozumienia o udzieleniu starostwu powiatowemu pomocy na rzecz PKS-u, o którą to w tej chwili już starosta wystąpił. Ale jak mówię, pieniążki te są zapisane w uchwale budżetowej i nie wymagają na ten czas żadnych korekt budżetowych. To jest tylko uchwała merytoryczna do uchwały budżetowej.
Dziękuję ślicznie za wyjaśnienie. Pan przewodniczący, proszę.
Przepraszam, a jaka była kwota w 2013 roku?
Również taka, 116, tak.
Podobna. Podobna.
500, dokładnie i taka sama.
Dziękuję. Ktoś z Państwa? Pan Ignacy Kosenko?
Ja mam pytanie do pana sekretarza jako radnego powiatowego, przewodniczącego Komisji Transportu.
Proszę.
Jakie są potencjalne oczekiwania Starostwa Powiatowego w zakresie finansowania transportu publicznego w 2014 roku. Rozmawialiśmy już trochę na ten temat.
Oczywiście. Po stronie budżetu starosty bielskiego, starostwa bielskiego zostało zarezerwowane kwota 2 100 000 złotych. Liczymy, że takie są wyliczenia, że kwota ta wyniesie gdzieś około, jak gdyby straty, dopłaty do transportu publicznego, jak już mówiłem też, w kwocie około 4 milionów złotych w sumie. No więc zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijała w okresie późniejszym. Chcemy, jako radni zobowiązaliśmy Zarząd Powiatu Bielskiego, że do końca miesiąca czerwca powinni sprawy związane z zaszłościami, czyli dwie gminy, które nie zapłaciły w zeszłym roku, powinny uregulować te należności.
Nie wsparły. Nie wsparły, bo nie mogą płacić.
Nie wsparły. No, nie wsparły, ponieważ tych środków podobno w budżecie nie miały. Zobowiązali się wójtowie, że po 15 marca, ponieważ nie mają żywej gotówki w kasie, że po 15 marca te środki finansowe wpłyną. No, to jest, tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jeżeli któraś z gmin, i to jest takie zobowiązanie dla zarządu powiatu, jeżeli któraś z gmin nie będzie się wywiązywała ze swoich należności, bo jest to już wyliczone, jak mówię, wozokilometry dokładnie zostały wyliczone na każdą miejscowość, będzie zarząd powiatu zobowiązany do wystąpienia razem z prezesem PKS-u o cięcia w zakresie przewozu, zmniejszenia liczby wozokilometrów po prostu. I to już wtedy radni poszczególnych gmin będą sobie decydowali, które kursy zostają, które nie. Myśmy z panem Januszem Kojdem byli na szkoleniu teraz w zakresie, z panem dyrektorem Nowakiem w zakresie przewozów publicznych, transportu publicznego, gdzie wyraźnie nam powiedziano, że to, że PKS jest własnością starosty bielskiego, to wcale nie znaczy, że starosta bielski ma ponosić wszystkie koszty funkcjonowania transportu publicznego. Starosta się zobowiązał, że pokryje wszystkie koszty wozokilometrów w granicach Bielska Białej, czyli po prostu tak jest nieszczęśliwie to zrobione, że no, z PKS jest jak gdyby centrum, PKS Dworzec jest w centrum, no i trzeba do granicy każdej z tych gmin dojechać. Starosta zobowiązał się, że wszystkie te kilometry, wozokilometry pokryje. Natomiast pozostałe koszty powinny pokryć gminy. I na przykład taka dyskusja była w Kozach, że Kozy twierdzą na przykład, tam no niektórzy radni, że skoro jest tranzyt przez Kozy, to oni nie muszą płacić, bo i tak się w Kozach autobus musi zatrzymać. No więc to jest taka trochę filozofia może na wyrost i na pewno Państwo jako radni, jako my, jako wszyscy radni w powiecie również, jesteśmy zobowiązani do zapewnienia transportu publicznego wszystkim mieszkańcom i od 2017 roku te sprawy zostaną już wyraźnie, są zapisane w ustawie i wyraźnie będą egzekwowane. Na razie to jeszcze jest tak, że taki troszeczkę jest partyzantka. No tyle Panu mogę odpowiedzieć. Też nie wiemy, co się stanie po czerwcu tego roku, jak się gminy zachowają, jak z budżetami będzie.
No, panie sekretarzu, liczyłem na to, że usłyszę coś więcej. Co ma zamiar starostwo zrobić, aby pomniejszyć tą kwotę tych 4 milionów? W jakim zakresie usprawni funkcjonowanie PKS-u, aby koszty generowane przez to przedsiębiorstwo
Jestem może, powiem panu szczerze, że nie chciałbym na ten temat dyskutować, ponieważ no nie czuję się upoważniony do tego.
były mniejsze, bo automatycznie...
Jeżeli, ja już mówiłem, jeżeli państwo chcecie rozmawiać na temat kosztów funkcjonowania PKS-u, prezes zarządu, członek zarządu, pan Pięta są do dyspozycji. Jeżeli kiedyś państwo zdecydujecie, czy komisja, czy Rada Gminy wystąpi, na pewno przyjadą i będą na ten temat rozmawiać.
No, ja mam taką prośbę do pana przewodniczącego. Myślę, że w ramach jeszcze tej kadencji komisja albo połączone komisje powinny się pochylić nad funkcjonowaniem transportu publicznego, no nie tylko PKS-u, ale w ogóle transportu publicznego w naszej gminie, w zakresie, w jakim dotyczy to MZK, PKS-u, prywatnych przewoźników, bo moje odczucie jest takie, że za niedługo koleje regionalne wystąpią do poszczególnych jednostek samorządu terytorialnego o finansowanie deficytu, bo teoretycznie mieszkańcy, teoretycznie województwo, teoretycznie mieszkańcy naszej gminy też korzystają od czasu do czasu z kolei, a marszałek województwa to jest również samorząd tego województwa.
Koleje nie mogą, bo są marszałka, także. Teoretycznie. Proszę pana, ja może odpowiem tylko tyle, żeby już nie przepraszam. Jest taki pomysł dla gmin, żeby utworzyć związek międzygminny. I te akcje, które 100% jest właścicielem starosta w tej chwili, wtedy przejmują te akcje, otrzymują wszystkie gminy. Założony jest taki związek między powiatem raciborskim i miastem Jastrzębie. Funkcjonuje to. Jest to wzór do naśladowania. Wtedy będzie można po prostu gminy jako właściciel już PKS-u będą mogły po prostu wtedy decydować na koszty. No i tak to by było najlepiej zrobione. Gdyby
Ale wie pan o tym, że jest to pozbycie się problemu ze strony starostwa wtedy. Gminy zabierają, gminy odpowiadają, gminy płacą i tak dalej.
Ale starosta nie musi być, starosta jest organizatorem transportu publicznego, nie ma obowiązek zapewnić przewozów. Tak samo jak ma pan Żywiec coś.
Panie sekretarzu, ale wziął to na siebie, wykupując to, bo chciał, bo wziął.
No bo chciał uratować PKS. PKS uratować.
Bo chciał. Przecież nikt go do tego nie zmuszał.
Dostał 30.
No.
Ja myślę, dobrze, proszę Państwa, bo myślę, że to do niczego nie doprowadzimy. Wniosek pana Kocemby przyjmuję. Myślę, że takie spotkanie nam się przyda.
Oczywiście.
Myślę, że pozostali członkowie Rady również pochylą się nad tym tematem. Możemy się spotkać. Myślę, że z wiosną, jak troszeczkę ochłoną głowy polityków, to troszeczkę będzie łatwiej nam do tego tematu przejść.
Miejmy taką nadzieję. Miejmy taką nadzieję. Czy jeszcze z Państwa ktoś by chciał w tym temacie PKS-u? Pan? Nie.
Ja.
Pan? Proszę bardzo, pan Piotr.
Tylko nie wiem, czy ktoś przede mną nie zgłaszał głosu.
Ale wycofał się.
Aha, dobrze. To ja chciałem zapytać panią skarbnik, poprosić w zasadzie, czy może pani skarbnik sobie przypomina, jaką kwotę ogólną dopłaty zamknął się 2013 rok, jeśli chodzi o MZK. Bo tu wiemy, że poziom dopłaty do PKS mamy na tym samym poziomie.
W roku ubiegłym do MZK nasz udział wynosił z 600 bodajże 90 tysięcy i pokrycie straty 14 900.
Czyli około 700 tysięcy.
700 tysięcy. Sam udział bez transportu, który organizujemy również poprzez MZK dla szkół.
No rozumiem, o to pytam. A czy ta kwota, którą określiliśmy w uchwale budżetowej, którą teraz przyjmujemy w tej uchwale bieżącej, ona jest adekwatna do oczekiwań starostwa? Bo ja o to pytałem ostatnio, tylko tak jeszcze pan sekretarz mówił, że sprawa nie do końca jest wyjaśniona. Chodzi mi o to, no, czy mamy się spodziewać korekty tej kwoty w trakcie roku,
Mogę?
Proszę bardzo.
Jeśli chodzi o moją osobę, proszę Państwa, nie dysponuję żadną wiedzą co do kwoty ostatecznej. Ja przyjmując projekt budżetu miałam informację tylko o kwocie, która została tutaj wpisana i kwota bodajże 15 tysięcy na przewóz niepełnosprawnych, co będzie objęte odrębnym porozumieniem. Natomiast o żadnych innych kwotach, o żadnych innych dopłatach czy pomocy finansowej na dzień dzisiejszy oficjalnie nie jest mi nic wiadomo.
czy generalnie ta uchwała ma charakter techniczny?
Tak.
Potwierdza tylko zapis w budżecie, żeby ktoś z Państwa nie myślał sobie, że tym zamknęliśmy temat,
Uchwały budżetowej.
Ja też tak.
bo temat zapewne nie został w ten sposób zamknięty. Ja sobie przypominam sytuację z zeszłego roku i absolutnie popieram tutaj inicjatywę pana radnego Kocemby, że trzeba po raz kolejny spróbować rozwiązać ten problem, choć czasami wydaje mi się, że jest on nie do rozwiązania, bo staramy się usystematyzować kwestię komunikacji publicznej już chyba od początku kadencji. Od początku kadencji mówimy, że nie sposób stać na rozdrożu jedną nogą w PKS-ie, drugą nogą w MZK. A ja póki co stoimy i wydajemy dalej. I chciałem zaznaczyć, że mówię to jako radny wsi, której mieszkańcy w ogóle nie mogą korzystać z usług MZK, bo ono od lat tam nie jeździ. Więc generalnie Jestem za dopłacaniem do PKS-u, bo to jedyny środek publiczny, z którego mieszkańcy wsi Bujaków mogą korzystać. Bo do MZK, na które też płacą podatki, nie mogą korzystać wcale. Przynajmniej jeśli chodzi o swoją miejscowość. Tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa...
Ja bym może sprostował trochę wypowiedź pana radnego, dlatego że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mieszkańcy Bujakowa nie korzystali z MZK, prawda?
Tak?
Nikt im nie zabrania. Jeżeli w zakresie w takim, jakim mogą korzystać, to korzystają. Ja na przykład wiem, że z Dolnego Bujakowa korzystają z MZK, podchodzą na przystanek tak zwany pod Bocianem, jeżdżą. No nie brałbym tego tak w sposób bardzo ortodoksyjny dosłownie.
Wróćmy 30 lat.
Panie radny, Dolny Bujaków to taka
Wróćmy do 30 lat.
Dobrze, nie będziemy, bo to nie wniesie Oczywiście każdy...
Będziemy chodzić na pociąg do Podlesia.
zaledwie część.
Ale proszę o spokój, proszę, spokojnie, spokojnie.
No.
Pan wójt prosił o głos, udzielam panu wójtowi głosu.
To znaczy ja jeszcze tytułem tego, że tutaj padł głos, że starosta zrzuca siebie ciężar PKS-u na gminę. Nie jest prawda, bo pan starosta zostawia 51%, a dzieli się 49% udziałów i jeszcze musi się podzielić z pracownikami, także to nie jest tak, że pan starosta spycha z siebie odpowiedzialność, a pokrywanie ewentualnych strat będzie proporcjonalne do udziału w firmie.
Tak, dziękuję. No ja uważam, że to jest po prostu tylko forma poprawy komfortu osób, które korzystają z tejże firmy. No ja nie korzystam i osobiście byłbym przeciw dodawaniu tych firm, ale tutaj nie reprezentuję własnej osoby, ja reprezentuję mieszkańców, więc muszę niestety swoje animozje schować do kieszeni. Dziękuję uprzejmie, ale to taka marginesja. Kto nie ma Państwa nic? To w takim razie poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za udzieleniem pomocy powiatowi w sprawie dotacji do powiatu, do transportu publicznego PKS Bielsko-Biała? Kto z Państwa jest za?
Jednogłośnie.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została, projekt uchwały został przyjęty jednogłośnie i skierowany do obrady sesji.